Cześć Wam, witam serdecznie. Witam w ten upalny, parny dzień sierpnia. Mam zaskakującą informację dla tych, którzy myślą, że im się należy przejazd rowerem, bo wcale tak nie jest. Rozmawiałem z dwoma kierowcami a propos skutera, bo chciałem się dowiedzieć, czy mogę. Też nie mogę. To jest wszystko wola i dobra chęć pomocy na przykład kierowcy, który ryzykuje po prostu odszkodowaniem dla kogoś, jeśli się komuś coś stanie i taki rower gdzieś tam poleci podczas wypadku, zdarzenia jakiegoś, prawda? I taki bezwładnie sobie leci. Nawet w pasach jest też niebezpieczny. I się okazuje, że prawo o ruchu drogowym zabrania im. Policjant może im wystawić mandat i jest to tylko przepis, akurat tu w Gdańsku, przez nich wprowadzony, że dobra, założymy pasy tam, to jakoś tam przewieziemy. I kierowca może odmówić, co też często widziałem i właśnie się dziwiłem. Mówię, o co chodzi? Czy jest za dużo tam w środku tych rowerów, czy jak? Dlaczego ten pan wyprosił? Bo tak naprawdę nie ma przewożenia rowerów w komunikacji miejskiej. Przynajmniej w Gdańsku, ale przecież prawo o ruchu drogowym stanowi w całej Polsce. Więc no, tak to wygląda. Można posłuchać sobie mojego zagajenia <laughs> właśnie dwóch kierowców na pętli autobusowej. Zapraszam. To wyjaśni wszystkie wątpliwości. Pozdrawiam.
Dzień dobry. Pytanie do kierowców. Mam certyfikat medyczny. Jest to skuter inwalidzki, tylko że troszkę duży. I teraz czy mogę na przykład sobie do Sobieszewa, no nie tym, ale w ogóle autobusem?
No.
Ale to jest w ogóle zarejestrowany pojazd do ruchu ulicznego, nie?
Nie, to jest pojazd medyczny do ruchu ulicznego i chodnikowego.
No właśnie, ale do ruchu ulicznego to jest cały, tam w tym cyrk jest cały z tym ruchem ulicznym. To nie jest dopuszczony do ruchu ulicznego, to nie można.
Aha.
Tak, to jest tak samo debilnie jak z hulajnogą. Jak jest złożona, to to jest bagaż ręczny, a jak jest rozłożona, to to jest pojazd.
No to jest tak samo, że ścieżki rowerowe są tylko dla rowerów, ale nie ma zakazu, że nie można czym innym, nie?
No właśnie.
A wszystkim jeżdżą.
No, no. No to takie głupie przepisy.
Także ja myślę, że tutaj, bo wola kierowcy, nie?
A wie pan, jakby tam pan... No właśnie, to tylko to.
Myślę, że tak, bo byśmy na przykład...
A potem policjanta jak coś się stanie, jak to
<laughs> Więc to jest ten lęk, nie?
No.
Że w razie W to takie 130 kilo ze mną podczas hamowania wali, nie?
No. No to musiałby pan się odpowiednio ustawić tyłem do jazdy, nie?
Tak, no.
Powiem tak, Ja myślę, że nie każdy kierowca by wziął i się wcale nie...
No tak, myślę, że to kwestia kierowcy, nie?
To druga sprawa, że no, no.
Bo bym na Wałowej się wpakował, tam przy Wałowej, nie?
O, na Wałowej to już by pan nie tego.
I to znaczy tam przystanek dalej, przy Wałach Piastowskich i na przykład w Sobieszewie dopiero, żeby rejwachu nie robić przy ludziach, nie?
Przy wałach Piastowskich. No, no. To tak.
Mówię w razie W.
No, no.
Na przykład padają mi akumulatory i co?
No. No tak, tak.
No,
Co to jest?
no dobra. Czyli co, że jak jest dopuszczony do ulicy, no bo tak, no
Jak, no, no niby nie powinien, ale wie pan.
bo ja byłem z ciekawości w PZU zobaczyć, jak jest z OC i z autokasko.
No, no.
Da się, jako jedyna firma PZU i wtedy jako wolnobieżny.
Mhm.
Ale wtedy robię sobie pod górę, bo jak się coś stanie na chodniku, to już nie jestem pieszy, bo ja jestem pieszy.
No. A, no właśnie. I tak źle, i tak niedobrze, tak.
Tak, to jest takie...
No, no.
Bo z tego co wiem, to pan to może nawet normalnie blachę, rejestrację na to to.
Nie, nie można zarejestrować.
Na to nie, a niektóre można.
Nie. Niektóre tak. No, także ja byłem nim spokojnie, jeżdżę po wszystkim i po buspasie też, bo ja byłem nim w zeszłym roku w Krakowie.
No. No, no, no.
Przez Mazury, ale nie komunikacją, nim, 1800 km w tą i z powrotem.
No, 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 no.
No w tym miałem jechać do Świnoujścia, ale tam były różne inne powody, że nie pojechałem.
No, no, no.
Także nie miałem żadnych kłopotów. Z policją też fajnie się gadało. <laughs> W Mińsku Mazowieckim mnie eskortowali.
No, no. Wie pan, z normalnymi ludźmi to się normalnie rozmawia, nie?
Tak. No.
Ale jak są tłuczyka, to...
No dobra. Tak z ciekawości mówię, bo jeszcze nie miałem okazji, nie?
No, no.
A rok jeżdżę, bo jest to duże po prostu.
To specjalnie tak zbudowane, bo można było interpretować na każdą stronę.
No oni tak, rączki umywają.
Albo myślę, że jeszcze nie było przepisów, jak teraz wchodzi dużo skuterów.
Może też.
No. Bo to wszystko to są nowości.
No, no.
No dobra, miłego dnia, dziękuję
Wzajemnie
I też
za rozmowę.
dziękujemy.
potem, wie pan, jest podejście firm ubezpieczeniowych, nie?
A to tak.
Bo na przykład pan w tym wsiądzie, ale tu nie wolno siadać, proszę państwa, halo, tu nie ma przystanku.
Tu nie ma, tak jest. Weź, zamknij
Tam jest przystanek.
Ja bym przede wszystkim tu nie wjechał chyba nawet, bo nie ustawiłbym się.
drzwi. Nie, nie. Dlaczego?
Za duży chyba jest.
Nie, nie.
Co?
Nie ma ludzi, to...
Dałoby radę, pewnie, że tak.
Ale wie pan, to jeszcze może być, to jest kwestia tego typu, że teraz tak, pan opuści kierowcę, to pan jedzie, nie? Wszystko cacy.
No.
I może nie, kwestia się rozbić policji, ale nawet ludzie się będą rzucać, ale teraz tak jak w razie hamowania coś, to coś zrobi ten pojazd, zrobi komuś krzywdę, a firma ubezpieczeniowa powie, nie, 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 proszę iść po pieniądze do kierowcy,
Ludzie będą się rzucać. No tak, dlatego mówię, kwestia kierowcy.
To, no właśnie, no, to jest to.
Bo to jest tak, ja wiem jedno, a nie, <laughs> ja zajrzałem do przepisów ZTM, do waszych przepisów.
No. Mhm.
które są niezgodne z przepisami prawa o ruchu drogowym.
I tam jest,
Od tego zacznijmy.
nie wiem, tam jest mowa, że skutery elektryczne muszą w miejscu zrobić obrót o 180 stopni.
A jeszcze taki cwancyk, no, no.
Znalazłem taki paragraf. Bo w razie W pożar, cokolwiek, tłum, panika, to ja muszę w tył zwrot i uciekać.
No, no.
No, ja tu mam wsteczny, ale to taką dużą kolembryną, jeszcze trochę ludzi, komuś na nogę najechać, <laughs> komuś coś tam.
Tak, tak, tak. No, no, no.
To tak jest z tymi przepisami, tak jak tego
Nie.
Nie wiem, na ile ta rampa nasza jest.
kodeks mówi wyraźnie, że nie wolno rowerów wozić, tak, tylko na homologowanych tych, a on
No właśnie, no.
Tak.
sobie wymyślili przepis, że jak założyli dwa pasy bez homologacji, to rower może.
No.
Aha.
A policjantowi co mnie to obchodzi?
W przepisach o ruchu drogowym nie ma tego. Nie ma i koniec przewozu roweru.
No tak.
A to nie.
Nie ma.
Nie, nie wolno.
Nie wolno.
W ogóle?
Albo przyczepy.
A jest czasami tak, że
No. No ale to nasza firma
Albo
to pas.
sobie tak.
to firma sama
Tak.
Aha, to jest firma, a
pozakładała te stojaki i tak dalej.
No.
pasy nie.
To
No.
Bo czasami się ludzie rzucają,
miasto dla turystów.
Jak się coś stanie, tak.
mówią, proszę wyjść z tym rowerem, bo pan może się nie zgodzić.
Tak.
Nie chcieć dzisiaj akurat przewozić, bo jest na przykład jeszcze wózek z dzieckiem, a tu rower i tak dalej.
No. Niektórzy w ogóle nie przewożą. No, no. No. Nie, nie, nie. To te przepisy są tak.
Także ten tryb miasta. Jeszcze parę lat temu nie mogliśmy w ogóle, a potem Adam
No ale zobaczmy, co się dzieje, nie? Teraz jest dużo tego
prezydent wymyślił,
No.
wszystkiego.
że tego zachęcić turystów to jest.
Tak.
Ja patrzę, dzisiaj nie mam
Dobra, jadę.
Aha, dobra.
kamerki, a ci na hulajnogach to szaleją, oni zdejmują blokady.
To trzeba. Oni są gorsi
To jest pocisk. To jest pocisk.
od rowerzystów.
45 na godzinę.
Tak, tak. Dobra, to teraz trzymaj się.
<laughs> Dobrego dnia, dziękuję.
No wzajemnie dziękujemy.